Deszczyk stuka o szyby. Stukot ten delikatnie słychać. Miły dla ucha, miły dla serca. Szemrze, szemrze, szemrze. Jakże to piękne. Taką opowieść snuje o miłości, o czułości, o bliskości, o przytuleniu. Daje przypomnienie. Jest pięknie. Deszczyk stuka o szyby. Cichuteńko szeleści i daje ponieść się fantazji o przyszłości. O przyszłości tej i dalekiej, i bliskiej, malowanej kropelkami wody. Bo przecież w tej wodzie wszystko jest zawarte. I wasze ciało ma tej wody dużo, i pijecie tą wodę, i na zewnątrz ją macie. Deszczyk szumi delikatnie. I w te deszczu krople te marzenia wkładajmy i wkładajcie to wszystko, by ten deszczyk przynosił to, co chcecie. Co chcecie, co chcemy. Deszczyk szumi jednostajnie, delikatnie, delikatnie o szyby stuka. I tak po tej waszej duszy opływa, opływa. Deszczyk to wspaniała energia. Taka niezabrudzona, czysta i włożyć w nią wszystko można. Więc wkładajcie co najlepsze. Te plany, marzenia. Niech ta woda, ten deszczyk przyniesie to, co chcecie. Czas dobry, by marzyć. Zawsze jest dobry, by marzyć. Czas piękny, by słuchać, co ta kropelka niesie.
Dajcie z siebie wszystko, by niosło to, co chcecie. By piękno dawało, by radość dawało, by ten deszczyk był tym, czego pragniecie. Ten deszczyk szczęścia, deszczyk miłości, deszczyk radości, deszczyk spełnienia wszelakiego i zdrowia dobrego. Deszczyk niech opłukuje wasze narządy, niech opłukuje tą głowę gorącą od emocji. Niech spłukuje to wszystko, do Matki Ziemi spłukuje i wszystko będzie takie piękne, bo zawsze po deszczu przecież tęcza świeci. Gdy ciepło w sercach, tęcza większa będzie. Taka od waszego serca płynąca i wszędzie się rozprzestrzeniająca. Niech się rozprzestrzenia i dalej, i dalej, i jeszcze dalej. Niech ogarnie świat cały, by jedność we wszystkich była, by miłość we wszystkich była, by to szczęście do wszystkich drzwi pukało i radość wszystkim dawało.